Czułam się przymuszona. Czułam, czułam się przymuszona, że ktoś mi nałożył maskę, której nie chciałabym mieć nigdy. To nie było fajne w którymś momencie.
Dla mnie to głównie nasuwa się taki wniosek, że w życiu przybieramy cały czas tą maskę taką, chcemy pokazać światu najbliższym, tak, że jesteśmy uśmiechnięci, szczęśliwi, a w gruncie rzeczy serce nam płacze.
Czułam oddzielenie ciała od duszy, czyli ta, ta twarz, uśmiech yy, i wejście w taki trans, czyli yy, obecność w nieobecności bym to nazwała.
No dla mnie był smutny moment, kiedy słowa smutne, a ja musiałam się uśmiechać. I wtedy miałam łzy w oczach.
Łatwiej utrzymać te emocje, jeśli założy się jakąś maskę, bo w momencie, kiedy Grażynka powiedziała coś, co dotyczyło także mnie, no to poleciały te łzy.
W internecie nakładamy też te maski, pokazujemy, jak wspaniale y, wyglądamy, jak y, nasz dom wspaniale wygląda, jakie my w ogóle wszyscy, cały świat otaczający jest super, a przestajemy żyć na co dzień.
Może dlatego mnie nie ruszyły te przykre teksty, bo ja już ja je, ja tak nie chcę, ja w ogóle z nimi się nie utożsamiam, bo ja nie chcę tak e, myśleć o sobie.
Najpierw trzeba byłoby sobie zadać pytanie, co to jest szczęście. No a za tym później, czy jesteśmy szczęśliwe.
Coś ty taka smutna? Uśmiechnij się.